Artur Kotlarek. Wykształcenie średnie, ukończyłem technikum budowlane oraz studium medyczne na kierunku instruktor higieny. Moje miejsce, mój dom. Mamy ulubioną taką pętlę z żoną sobie obraliśmy i idziemy całą taką pętelkę. Zaczyna się u nas w domu. <laughs> I ma jakby dwa kierunki. Idziemy albo w stronę właśnie Skywalka, później do góry Staroizerską, wychodzimy koło gondoli i idziemy na wieżę na Amunicji i później tam laskiem na Tewę i do domu. A w drugą stronę odwrotnie. Stacja kolejowa, las i wieża na Amunicji. Chcę jeszcze coś zrobić. Mam pewne plany. Chciałbym trochę zmienić w tym mieście, bo nie poszło to w dobrym kierunku, zwłaszcza chodzi o zabudowy, które nowe powstają. Oraz mam plan jeszcze na kwestię transportową, przede wszystkim uruchomić ten autobus do Szklarskiej, gdzie to jest po prostu niepojęte, żeby dwie miejscowości turystyczne między sobą nie miały żadnej komunikacji publicznej. Artur prywatnie jest takim spokojnym człowiekiem, ugodowym, wyważonym. Pasję do kolei zaszczepił mój dziadek. W takich moich dziecięcych latach często prowadzał mnie na tą stację, gdzie tam żeśmy oglądali te pociągi towarowe, które tutaj wykonywały manewry. Oprócz tego też jestem zagorzałym fanem zespołu Depeche Mode i interesuję się też transportem ogólnie. Rozważałem, a w sumie cały czas rozważam, czy jednak się nie zatrudnić w kolejach dolnośląskich i pójść na konduktora. Chociaż żona jest sceptycznie do tego nastawiona.